Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami teraz i na wieki. Amen. Słowo Boże, które wyznacza nam dziś Kościół do zwiastowania, to słowo Starego Testamentu z księgi proroka Ezechiela, gdzie w osiemnastym rozdziale czytamy te słowa. Doszło mnie słowo Pana. Dlaczego powtarzacie między sobą to przysłowie o ziemi Izraela? Ojcowie jedzą niedojrzałe grono, a dzieciom zęby cierpną. Na moje życie, wyrocznia to Pana, nie będziecie już więcej powtarzać tego przysłowia w Izraelu. Oto każde życie jest moje, zarówno życie Ojca, jak życie Syna są moje. Ta osoba, która grzeszy, umrze. Bezbożny, który jednak odwróci się od wszystkich swoich grzechów, które popełnił i będzie strzegł wszystkich moich nakazów, będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, na pewno będzie żył, nie umrze. Żadnego jego przestępstwa, które popełnił, nie będzie mu się wspominać i pamiętać. Będzie żył przez swoją sprawiedliwość, którą czynił. Czy rzeczywiście pragnę śmierci bezbożnego? Wyrocznia to Pana Boga, czy raczej tego, aby się odwrócił od swego postępowania i żył? Jeśli sprawiedliwy odwróci się od swojej sprawiedliwości i dopuści się nieprawości, podobnie jak bezbożny dopuszcza się wszelkiej obrzydliwości, to czy będzie żył? Żaden z jego sprawiedliwych czynów nie będzie mu pamiętany. Z powodu swego sprzeniewierzenia, którego się dopuszczał przez swój grzech, który zgrzeszył, przez nie umiera. Dlatego każdego z was, domu Izraela, osądzę według jego postępowania. Wyrocznia to Pana Boga. Powróćcie, odwróćcie się od wszelkich waszych przestępstw. Niech nie będą dla was okazją do grzechu. Odrzućcie od siebie wszystkie wasze przestępstwa, którymi buntowaliście się i uczyniliście sobie nowe serce i nowego ducha. Dlatego macie umierać domu Izraela. Nie pragnę bowiem śmierci tego, który umiera. Nawróćcie się, a będziecie żyć.
Panie Boże nasz, Ty dałeś nam życie, ten święty, najpiękniejszy dar, jaki otrzymuje człowiek. Ty pragniesz, abyśmy to życie szanowali, umieli tak żyć i postępować, abyśmy z każdym dniem bliżej Ciebie byli i Twego Królestwa. Pobłogosław nam przeto, Boże, w mocy Ducha Twego Świętego, słuchanie, jak i przyjmowanie Twoich obietnic. Amen. Siostry i bracia w Jezusie Chrystusie, drogi umiłowany zborze Chrystusowy, ten rozdział osiemnasty proroka Księgi Ezechiela zatytułowany został Odpowiedzialnie żyć przed Bogiem. To nasza odpowiedzialność. Odpowiedzialność każdego z nas. Z nas, którzy jesteśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo, którzy zostaliśmy przyjęci do Bożej łaski i Bożej chwały przez sakrament u początka drogi życia naszego, sakrament Chrztu Świętego, a potem darowane nam zostało nowe życie, kiedy zapraszani jesteśmy do stołu Pańskiego, abyśmy posileni, pokrzepieni świętymi, pięknymi, wspaniałymi darami Bożymi nakarmieni mogli żyć, składać świadectwo, być zawsze blisko Boga i służyć Mu naszym życiem, naszą modlitwą, pieśnią, naszą obecnością na nabożeństwie w Kościele, w czasie słuchania Bożego Słowa uświęcać się i iść drogą Bożego Królestwa. Życie, które dał nam Bóg, to życie piękne, szczęśliwe, okryte Bożym błogosławieństwem, miłością. Jest to życie, w którym możemy odczuwać na każdym kroku Jego bliskość, obecność. Możemy za wszystko dziękować i też o wszystko prosić, aby się działo to, co piękne, co błogosławione, co przynosi radość i pokój naszym sercom, naszym najbliższym, naszym domom, rodzinom, naszym kochanym dzieciom czy wnuczętom.
Mamy się starać, mamy się troszczyć o to, aby nie zaprzepaścić tego, co piękne, co święte, co radosne, co buduje, co szczęście przynosi. I mamy o to dbać, o to prosić, za to dziękować, by nigdy to szczęście, to Boże błogosławieństwo, bliskość Boga nie było nam zabrane. Jednak nie zawsze. Tak już to jest w naszym życiu. Mimo że się staramy, chcemy, pragniemy, nie udaje nam się być zawsze blisko naszego Boga, niestety. Tak to jest, bo grzech, grzech, który przynieśliśmy jako grzech pierworodny z naszym przyjściem na świat, czyni zło, czyni spustoszenie, pozbawia nas tej bliskości Bożej, tej łaski, tej przebaczającej, odpuszczającej nam grzechy nasze. I nieraz zapominamy o tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi, a stawiamy się na równi z Bogiem i mówimy: teraz naszemu wrogowi pokażę, teraz go nauczę, teraz będzie wiedział, że musi się mnie bać, że musi mnie unikać, bo potrafię skrzywdzić, potrafię nawet i zabić, pozbawić wszystkiego, co posiadł, co ma. I nie dzieje się to dziś na naszych oczach, w naszym życiu, kiedy jeden człowiek w tak straszliwy sposób potrafi codziennie zabijać, niszczyć, zabierać życie, domy, rodziny. Czy to jest Boży plan? Czy to jest Boże postanowienie? Nie. To grzech, to ta nienawiść, ta głęboka złość sprawia, że krzywdzimy. Krzywdzimy wielu czy jednego, obojętnie. Jest to grzech. I z tym nieraz musimy żyć. Tego doświadczamy. Z tym musimy sobie poradzić. Bo przecież nie do grzechu, nie do nienawiści i śmierci stworzył nas Bóg, ale do miłości, radości, do pokoju. Ale ktoś może mi dziś powiedzieć, no cóż, tacy jesteśmy. Tacy jesteśmy, bo na co dzień, nieraz od dzieciństwa aż do starości, jesteśmy naocznymi świadkami tego zła, tej nienawiści, która się wokół nas dzieje. I obciążamy poprzecznie pokolenia, twierdząc, że nasi ojcowie nie byli wcale lepsi od nas, ani też może i gorsi. Że nie zawsze było tak pięknie, tak słonecznie, tak radośnie, szczęśliwie w życiu, jak o tym mówi Pismo Święte. My mamy swoje zasady, my mamy swoje przemyślenia, doświadczenia, I nieraz tak mocno potrafimy się pokłócić nie tylko z moim najbliższym, kogo kocham, ale też i z Panem Bogiem. Oskarżyć Go, że jest niesprawiedliwy, że jeden ma więcej, a mam mało, że jeden ma długie życie, a ktoś ma krótsze i tak dalej. I dziś do tych myśli nawiązuje także prorok Ezechiel, który kieruje to słowo, to przysłowie żydowskie, które powtarzali Żydzi nawet tam w niewoli, gdy zostali uprowadzeni z ziemi obiecanej. Mówi tak: doszło mnie słowo Pana. Dlaczego powtarzacie między sobą to przysłowie? Ojcowie jedzą niedojrzałe grono, a dzieciom zęby, zęby cierpną. I to jest to dziwne, nieprzemyślane do końca nasze mniemanie, że skoro ojcowie, pradziadowie, nasi poprzednicy też źle postępowali, to czy my, my ich następcy, my nowe pokolenie, potrafimy uniknąć? Uniknąć tego, co kiedyś się wydarzyło i nie powielać, nie powtarzać, nie nieść zła i nie, nienawiści w życiu. Tacy jesteśmy. Myślimy, że przez złość, przez oskarżenia, przez złe czyny, myśli, gesty, że się lepszymi staniemy, że będziemy lepszymi, większymi, mądrzejszymi ludźmi na tej ziemi. Nic nie zależy od tego, co było, co już jest dawno, dawno za nami. To jest historia, która przebrzmiała, która się dokonała, która już nigdy nie powróci w tej formie, w jakiej się działa. My mamy swój czas, my mamy swoje miejsce, my mamy swoje życie, swoje doświadczenia, swoją mądrość i powinniśmy się uczyć. Uczyć każdego dnia na nowo, umieć wyciągnąć dobre wnioski z tego, co żeśmy widzieli czy słyszeli, do czego nieraz w złości potrafimy tak pięknie napuszeni powracać i wypominać. Wypominać to, co już dawno przestało istnieć. Zło może czynić każdy. To nie jest żadna filozofia, żadna mądrość, żadna wielkość. Nawet małe dziecko, gdy się mu coś nie podoba, potrafi zacząć krzyczeć, płakać, tupać nogami.
Nie zgadzać się z tym, co się w tym życiu dzieje. I my też to potrafimy. I tego nie trzeba uczyć. To jest w nas. I to wybucha. I to przynosi ból, zło, zadaje cierpienie, sprawia, że nie potrafimy być tak naprawdę szczęśliwi. Szczęśliwi, że mamy dom, rodzinę, dzieci, wnuczęta, że mamy kościół, gdzie możemy przyjść, że mamy Biblię, którą możemy poczytać i możemy się czegoś nauczyć. Coś, co będzie dobre, piękne, co będzie pociągać, co będzie dawać innym radość i pokój. I dlatego też prorok Ezechiel mówi, nie będziecie już więcej powtarzać tego przysłowia. A oto każde życie jest moje, mówi Pan, zarówno życie Ojca, jak życie Syna są moje. Ta osoba, która grzeszy, ta umrze, ale która się nawróci, żyć będzie. I tu spotykamy dwa spojrzenia. Znajdujemy się na dwóch płaszczyznach. Ojciec, syn, grzech, śmierć i życie, nawrócenie. I teraz każdy, każdy może się zastanowić, przemyśleć, czy ja muszę to, co mój ojciec, pradziad w mojej rodzinie czynił, powielać? Czy ja muszę do tego ciągle wracać i mówić, no Boże, jak byli tacy moi przodkowie, to czy ja mogę być lepszy? Czy ja nie muszę tego przeżywać, doświadczać, co oni? A Bóg to nazywa po prostu, tak prosto, zrozumiale, to grzech. Grzech, który powoduje śmierć, który niszczy wszystko, który potrafi najpiękniejszą chwilę zamienić w straszliwą zawieruchę, pozbawić szczęścia, radości, Bożego pokoju. Ale jest droga wyjścia. Droga jakże prosta, jakże taka nietrudna. Masz się zatrzymać, masz się zastanowić, masz zagłębić się w Boże Słowo i zrozumieć, że jedynie nawrócenie, czyli upamiętanie się, zmienienie swojej mentalności, swojego podejścia do życia sprawi, że powrócisz na tę Bożą drogę. Drogę prostą, wąską, drogę pełną kwiatów, miłości, dobroci, szczęścia, uśmiechu. Drogę, na której się nie będziesz męczyć, nie będziesz krzyczeć, nie będziesz przeklinać. Będziesz patrzeć, jak piękny, jak cudowny jest Boży świat. Świat, w którym żyjesz, w którym pracujesz, w którym odczuwasz jakże wielką Bożą obecność i Bożą miłość. I dalej mówi prorok Ezechiel, bezbożny, który odwróci się od wszystkich swoich grzechów, które popełnił i będzie strzegł wszystkich moich nakazów, na pewno będzie żył. Odwrócić się, zapomnieć, zostawić to, co tak trudne, ciężkie, pełne grzechu za sobą i już nigdy, ale to nigdy nie wracać do tego, iść dalej, przed siebie, zobaczyć piękną drogę, iść aż po horyzontu czas i życia, by kiedyś przekroczyć to, co nie tu na ziemi, co ulotne, co słabe i wejść do wieczności. Wieczności Bożej, nie ludzkiej, bo tej nie ma. Wejść do Bożej wieczności i zobaczyć piękny, cudowny, jakże wspaniały czas, czas domu ojcowskiego, czas życia, czas wieczności. Powrócić. Powrócić tam, gdzie Bóg, gdzie słonko, gdzie miłość Boża, gdzie radość i szczęście. Powrócić, odwrócić się od wszystkiego, jak mówi Ezechiel, od naszych grzechów, nawrócić się, aby żyć. Bądźmy odpowiedzialni. Odpowiedzialni za nasze życie, które jest Bożym największym, najpiękniejszym darem. Bądźmy odpowiedzialni za życie naszych bliskich, za życie każdego człowieka, bo kiedyś Bóg nas wezwie przed siebie, osądzi Da nam, jeśli będziemy nawróceni, nowe życie. To ta droga marnotrawnego syna, o której czytałem w Ewangelii. Miał wszystko. Miał dom, ojca, mamę, brata. Miał chleb, miał ubranie, miał szczęście, ale było za mało. I poszedł w świat. Przetrwonił wszystko, upadł na same dno, ale dzięki temu, że się nawrócił, że w jednej chwili zrozumiał, że jest jeszcze powrót do domu ojca, wrócił. Przyjął go ojciec, ugościł, ubrał go, nakarmił, radosną ucztę przygotował. My jako marnotrawni, grzesznicy, zgubieni, powracamy. Prośmy Boga, aby dał nam tyle siły, tyle mocy, miłości, abyśmy umieli się odnaleźć i spotkać. Spotkać wieczności, która jest przed nami. Niech nam to zdarzy i niech nam to przygotuje święty nasz Pan i Bóg. Amen.